Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jakby to było mieć swoje życie na własność? Oto co dla mnie oznacza posiadanie swojego życia na własność. Kiedy odejmujesz czas na sen, czas dojazdu do pracy, czas pracy i rzeczy, które musisz robić każdego dnia swojego życia. Większość ludzi nie ma nawet więcej niż jednej do dwóch godzin dziennie na robienie tego, co chcą robić. A idąc dalej, czy będą mieli pieniądze, aby to robić? Odkryliśmy sposób, w jaki ktoś może nauczyć się mieć swoje życie na własność poprzez prowadzenie działalności z domu i mamy do tego system, w którym można działać i który jest tak prosty, że każdy może to robić. Nie wymaga on sprzedawania, a najlepsze jest to, że nie zajmuje dużo czasu. Jeżeli jesteś zainteresowany, skontaktuj się z osobą, która wysłała Ci to nagranie.
Od dwa i pół roku robię M L M. Weszłam do tego M L M-u zupełnie bez żadnych moich dotychczasowych kontaktów. Zbudowałam grupę znajomych, grupę przyjaciół już teraz bliskich od podstaw. Ja nie mam problemu z tym, żeby cokolwiek tym ludziom powiedzieć, skrzykniemy się, jedziemy, robimy coś. Oni po prostu są. To jest, to jest zbudowany ciepły rynek. Jeżeli ktoś ma tak popalone kontakty, to powinien skupić przede wszystkim uwagę nie na super zyskach w M L M-ie, ale na tworzeniu nowej grupy przyjaciół. Po prostu. Jeżeli chcecie robić M L M, bo jeżeli nie chcecie robić M L M-u, to tam rybka, możecie mieć jednego przyjaciela i tyle. Ale jeżeli chcecie robić M L M, to jest podstawa, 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 podstawa. Bez tego się nie da. Otwartość do ludzi. Otwórzcie usta, y, otwórzcie serca, y, weź, weźcie telefon, zadzwońcie, napiszcie na Messengerze, co słychać, jak tam, y, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bądźcie z tymi ludźmi, bądźcie y, cierpliwi, słuchajcie, bądźcie troskliwi. To wszystko zaprocentuje. I to zaprocentuje wspaniałymi znajomościami, wspaniałymi przyjaźniami, które będą trwały, podejrzewam, lata. Ja tak przynajmniej planuję, <laughs> bo nie chcę stracić tych wspaniałych kontaktów, które pozyskałam przez dwa i pół roku, robiąc M L M metodą lifestyle.